Co znajdziemy w łazience? Igor.
Mydło.
0.
Lustro.
0.
Ręcznik.
0.
Wannę.
Pierwsze. 25 punktów.
Nice. To prysznic.
20 punktów.
Umywalkę.
0.
Szampon.
0.
Narada.
Dobra.
Kibel.
0. Igor. Masz szansę przejąć punkty.
Dywanik.
0. Patryk, zdobywasz 45 punktów.
Co jest? To co tam było?
A jakie były inne odpowiedzi?
Toaleta, papier, gumowa kaczka. Co można powiesić? Patryk.
Obrazek.
Za 10.
Telewizor.
0. Patryk, odpowiadasz.
Krzyż.
0.
Serio? Kurtkę.
0.
Dwie błędne.
Igor, narada wewnętrzna.
Lustro.
Za 15.
O, dobrze, dobrze. Lampę.
0. Igor.
Zasłona.
0. 25 punktów dla Patryka.
I co tam było?
Kosz, plecak, lustro, obrazek, dzieło sztuki.
A gdzie można kosz?
Koszykówki.
A.
W życiu bym na to nie wpadł. I to jeszcze najpopularniejsza odpowiedź.